W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Bazyliki Świętego Stefana w Budapeszcie. Po węgiersku Szent István Bazylika. Bazylika mieści się przy placu Świętego Stefana w Peszcie. Od konsekracji w tysiąc dziewięćset piątym roku jest największym kościołem stolicy Węgier. Może pomieścić do osiem i pół tysiąca wiernych. Obecnie jest konkatedrą archidiecezji Ostrzyhom-Budapeszt. Położona niedaleko mostu łańcuchowego bazylika jest poświęcona pierwszemu węgierskiemu królowi Stefanowi Pierwszemu. W przedsionku znajduje się rzeźba świętego Gerarda, po węgiersku Gellerta. Zwieńczeniem bazyliki jest dziewięćdziesięciosześciometrowa kopuła z mozaiką przedstawiająca Boga Ojca. Przy wejściu znajduje się tymparon z Maryją jako patronką Węgier i węgierskimi świętymi. Antresola kopuły jest otwarta dla zwiedzających. Można się tam dostać po schodach dwieście dziewięćdziesiąt siedem stopni bądź wjechać windą. Bazylika jest drugim budapeszteńskim, a trzecim węgierskim najwyższym budynkiem. Budowa bazyliki została przerwana na etapie robót ziemnych w latach walk wolnościowych tysiąc osiemset czterdzieści osiem do tysiąc osiemset czterdzieści dziewięć. Okazało się, że ze względu na bliskość Dunaju należy znacznie wzmocnić fundamenty. Pod kościołem znajduje się trzypiętrowa piwnica, której wielkość odpowiada prawie wielkości stojącej na niej bazyliki. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku rozpoczęto budowę bazyliki w stylu klasycystycznym według planów Józefa Hilda. Do tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku budynek był w stanie surowym. Śmierć Hilda przerwała budowę. Roboty przejmuje Miklosz Ibl, który po zbadaniu konstrukcji doszedł do wniosku, że cztery filary podtrzymujące kopułę są zbyt słabe. Jego przypuszczenia sprawdziły się i dwudziestego drugiego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego roku kopuła zawaliła się. Miklosz Ibl rozpoczyna odbudowę bazyliki w stylu neorenesansowym, ale w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku zmarł i nastąpiła kolejna przerwa w pracach. Budowę ukończył Józef Kauser.
Wśród wielu relikwii przechowywanych w kościele jest zmumifikowana prawica świętego Stefana. Aby dotrzeć do bazyliki, najlepiej skorzystać ze stacji metra Deák Ferenc tér. Tutaj krzyżują się wszystkie istniejące linie. Jeszcze bliżej znajduje się stacja metra M jeden Bejscy Zlinski út. W pobliżu zlokalizowane są również przystanki kilku linii autobusowych. Niedaleko Bazyliki Świętego Stefana znajduje się też przystanek tramwajowy. Bazylika Świętego Stefana otwarta jest dla turystów od poniedziałku do piątku w godzinach od dziewiątej do siedemnastej, w soboty od dziewiątej do trzynastej, a w niedzielę od trzynastej do siedemnastej. Wstęp do bazyliki jest bezpłatny, jednak opłata obowiązuje, jeśli chcecie wejść na kopułę kościoła. Bazylika oferuje również trasy z przewodnikiem po wcześniejszym uzgodnieniu. W świątyni organizowane są koncerty organowe i występy chórów, na które naprawdę warto się wybrać ze względu na świetną akustykę wewnątrz budowli. Wstęp na nie jest płatny. W prawej wieży kościoła zawieszony jest ważący dziewięć ton dzwon, największy w państwie. Warto również wspiąć się na antresolę kopuły, skąd rozpościera się cudowny widok. Obecnie węgierskie prawo zakazuje budowania wyższych budowli niż Bazylika Świętego Stefana.
Taka ciekawostka. Pod placem Świętego Stefana, przy którym stoi bazylika, został wykonany czteropiętrowy podziemny parking. Mieści on czterysta cztery samochody i jest całkowicie zautomatyzowany. Po wjechaniu i wyjściu z samochodu pojazd jest automatycznie transportowany na miejsce parkingowe. Po zakończeniu parkowania jest on dostarczany kierowcy, który może wyjechać z parkingu. Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.